Z tej strony Bambik. Dzisiaj będziemy grać z siostrą. Ona mi jak coś ustalała skina.
<laughs> Ładnego skina. <laughs>
Jestem królewną, więc... Ale i tak mam ślizga. Kroki mam cukierkowe.
Zapomniałam ci wyłączyć ślizga.
Ej, ale jeśli emotek nie prosiłem, żebyś ustawiała.
Ale mi lagi.
Ja mam tu internet, więc...
O ja ci. Ja mogę nie przejść przez te lagi. Wow. Straszne lagi mam.
No, ja też jednak.
Dobra, przejdę.
Ja nie. Dobra,
<laughs> A ja przechodzę.
No, ale mi się bardzo laguje.
Też, ja mam 400 pingu. Ale przeszłam. <laughs> Ale zazdroszczę ci, że masz te błędy. Uuu, mamy Lost Temple. Widzisz? Przejdę to. O nie, ślizgnął mnie ktoś.
Dobra, raz się zakręcę.
Ja już kręciłam i dostałam 15 klejnotów. No nie.
No nietypowy.
O nie. Tymi lagami nie przejdę. Widzisz to?
No bo ty nie masz tu internetu.
Zaraz wyłączę i włączę.
Dobra. Dobra, widzowie. My mamy spin rund.
Nie no, odpadasz, trudno, wyjdź. Zrobimy sobie tu neta, żeby nie było. Grasz beze mnie?
No już jesteś. Dobra, to ja sobie pokręcę.
Dobra. Ale dostał łapanda.
Ogólnie to ostatnio moja koleżanka przez przypadek kupiła kiciusia. A miała tyle klejnotów, a zbierała na karnet.
A następny karnet by miała. W grudniu. By miała.
Ja będę chciała kupić sobie, jak to będzie. Uwaga, ja kręcę.
Przeszliśmy.
Uwaga.
Moja siostra kręci. Był Cristiano Ronaldo.
Ale nie będzie. Pewnie to będzie lisek.
Maliska.
Silver Fox. Rzadki. Fajny.
Ja też go mam.
Jeszcze raz będziemy kręcić. Tylko reklama.
I mam pulpeta. Pulpet to ten Pinokio, jakby ktoś nie wiedział.
Reklama Shopee. Na Shopee baby.
Foka też się pomyliła, więc...
Cześć, tutaj Sławomir.
No.
Jak coś, to widzowie możecie napisać w komentarzu, czy dobrze nas słychać.
O Jezu. No, mnie dobrze słychać, ale ciebie?
I teraz co będzie? Co będzie? 5 klejnotów.
Kroczek.
Ja bym chciała dostać trochę żetonów, żeby zakręcić sobie epikiem.
A ile masz?
29.
Ja mam mało. Bo ja tyle razy wczoraj kręciłem.
No to masz dużo.
To? O, jakby ktoś nie wiedział, ja mam 20 coś epików. Jakby ktoś nie wiedział.
Dobra, kręcimy.
O nie, o nie.
Kręcimy i co wypadnie.
O kurde, ale mnie spychnęli.
Ale cię spychnęli.
Widzowie,
Jeden żeton będzie. No, dostałam jeden żeton. Jeszcze 5 i będę...
widzicie te lagi? Widzicie te lagi?
Albo po prostu nie umiesz grać.
Nie widzisz moją ilość pingu?
Dobra, widzę. Teraz mi jest potrzebne 5 żetonów i będę kręcić najwyżej epikiem. Jeśli nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Trudno.
Dobra, odpadamy.
Uwaga, kręcę.
Kręci moja siostra, więc cicho będziemy. To była jak coś druga siostra.
10 klejnotów. No nie.
To zakręć sobie rzadkim.
Nie.
Może trafisz legendę.
Nie, ja zbieram na karnet. Nie ma takiej opcji.
Widzowie, na bank kupimy nowy karnet. Będziemy teraz grać może kotkiem.
Dobra, ja sobie coś poglądam.
Epickim kotkiem. I trzy epicki kotek.
A ja sobie zobaczę, co mi wysłała koleżanka. Na grupie zdjęcia.
Dobra. No, <clears throat> ale
Jak coś, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony.
skin.
Na przykład.
Dobra, nie wiem, co odwaliliśmy. Nie chcę. Dobra, to na razie tyle.